Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Programowanie w Basic. Dzisiaj odcinek taki trochę techniczny, bym powiedział. Pewnie niektórzy mnie objadą za to, w jaki sposób będę próbował się tutaj e, dogadać z paddlesami. Mianowicie chodzi mi o to, że potencjometry, które w tych paddlesach są, szczególnie jeden, było to widoczne na jednym z moich poprzednich odcinków, no, on już po prostu jest w stanie takim, że nie jest w stanie wskazywać precyzyjnie położenia, powiedzmy, kursora, czy położenia jakiegoś wskaźnika na komputerze, <clears throat> który jest programowany poprzez właśnie to wejście. Drugi sobie jakoś radzi, natomiast pomyślałem sobie, że spróbuję je troszeczkę odrestaurować. Zaglądałem już do środka wcześniej. To nie są takie zwykłe potencjometry, jakie możemy kupić w tej chwili gdzieś tam w sklepie z jakimiś częściami elektronicznymi, niestety. Minimalnie różnią się chyba rozmiarem tutaj tego trzpienia, tak żeby ten krążek ładnie nam tutaj wpasował się. Być może dałoby się założyć jakiś inny potencjometr i zrobić jakąś przekładkę. I być może do tego dojdzie. Natomiast ja chciałem jeszcze wstępnie spróbować jakiejś takiej prostej metody, mianowicie, <clears throat> uwaga, być może niektórzy spośród Was uważają, że to błąd, jakimś tam środkiem <clears throat> takim odrdzewiającym, może trochę to pomoże, może na krótko. Zobaczmy najpierw, jak to działa bez jeszcze tutaj żadnych zabiegów. <clears throat> Zobaczmy. No to chyba ten też może być. Ok, sprawdźmy. O, zobaczcie, co się tutaj wyprawia. Prawda? Szaleństwo jedno wielkie. Ten drugi, ten drugi jest bardziej taki, bym powiedział, o, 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 teraz to widać. Troszeczkę przepuszcza, troszeczkę podskakuje. Z nim też spróbuję coś zrobić. No to do dzieła.
No dobrze, sprawdźmy chociaż ten jeden. Zobaczymy, czy cokolwiek to nam daje. <clears throat> Powstaje pytanie, czy ja nie obawiam się tak ingerować w ten sprzęt. Nie, bo jest to sprzęt analogowy. W związku z czym, nawet gdybym zwarł kabelki, no to tutaj pójdzie nam zero oporu. Atari jest na to przygotowane, bo w maksymalnym wychyleniu potencjometru jest zero oporu lub blisko zera. Eee, pongi, pongi. Dobra. I spróbujmy jeszcze raz. Ok. O. Eee, jest moc. Zobaczcie, jaki płynny ruch. Troszeczkę drga, tak, czasami, ale jest pięknie. W porównaniu z tym, co było, mam nadzieję, że nie zasłaniam. Ja jestem zadowolony. No to lecimy do drugiego paddlesa. Jeszcze raz go sobie tutaj przywołajmy. No ten to tak w miarę. Nawet się zastanawiam, czy go prysknąć. Może nawet nie. Chyba się wystraszył tego. <laughs> Tego zabiegu. No ale ten to elegancko teraz w porównaniu z tym, jak było. Ojej, oj. No. Sam ze sobą grać w Ponga? Można. <laughs> No dobra. To taki króciutki odcinek o tym, jak to W D czterdzieści, słuchajcie, potrafi czynić cuda. Jeszcze raz. A nie, jestem tutaj, dobra. No. Widzicie? Zupełnie inna praca, zupełnie inna jakość. Myślę, że warto było. To tyle, moi drodzy. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.